Zajęło mi to wiele lat, zanim odkryłam ten sposób. Weź dość duży garnek. Następnie wlej do niego wodę. Woda powinna sięgać do połowy garnka. Następnie zagotuj wodę na średnim ogniu. W tym czasie posmaruj chochelkę olejem. Ta prosta metoda sprawia, że produkty do niej nie przywierają. W kolejnym kroku przełóż wcześniej rozbite jajko do chochelki. Powoli włóż chochelkę z jajkiem do gotującej się wody. Jednak uważaj, aby nie zamoczyć jajka. Trzymaj tak około minuty, aż zauważysz, że białko po boku się ścina. Gdy białko ścięło się blisko żółtka, zanurz całą chochelkę z jajkiem w wodzie. Trzymaj pod wodą niecałą minutę. Gdy zauważysz, że białko na górze jest ścięte, wyciągnij jajko z wody i przełóż na talerz. Jest to prosty trik na jajko w koszulce. Dzięki tej metodzie możesz delektować się idealnie ściętym białkiem i płynnym żółtkiem. A jego przyrządzenie nigdy nie było łatwiejsze. To danie zawsze robiła moja babcia, gdy do niej przyjeżdżałam. Zawsze prosiłam o dokładkę. Zagotuj wodę w garnku i wrzuć do niej 400 gram makaronu, najlepiej typu penne. Gotuj przez około 10 minut. W międzyczasie przygotuj masę jajeczną. Do miski wbij po kolei 5 jajek i dodaj 50 gramów kwaśnej śmietany. Dokładnie wymieszaj jajka ze śmietaną, a następnie pokrój ulubione zioła, takie jak pietruszka i szczypiorek. Następnie pokrój dużego pomidora w kostkę. Wrzuć te składniki do miski. Wszystko starannie wymieszaj i przypraw mieszankę solą, pieprzem i czosnkiem. I odstaw. Ugotowany makaron odcedź i przełóż na patelnię, wcześniej spryskaną olejem. Na makaron wlej przygotowaną mieszankę jajeczną z warzywami. Smaż na wolnym ogniu przez około 7 minut. W tym czasie przełóż groszek konserwowy z puszki do miski i porządnie go rozdrobnij. Następnie obróć makaronowy omlet na drugą stronę. Na już podpieczoną stronę wyłóż groszek konserwowy i posyp startym serem. Smaż przez kilka minut, po czym przełóż omlet na duży talerz i pokrój go jak pizzę. Podawaj z sosem majonezowym. Gwarantuję Ci, że jest przepyszny. To świetny pomysł na szybki obiad. Tak przygotowanej cukinii jeszcze nie jadłeś. Jest przepyszna i bardzo soczysta. Na początek weź dwie świeże cukinie i dokładnie je umyj, po czym osusz. Za pomocą widelca utwórz dekoracyjne linie na cukinii. Naciskaj widelec na skórkę i przeciągaj go w dół, dodając artystyczny akcent do potrawy. Pokrój i ułóż je starannie na desce do krojenia. Następnie obficie dopraw je solą i pieprzem z obu stron. W średniej misce rozbij 3 jajka i delikatnie je ubij. Po czym dodaj szczyptę soli, pieprzu papryki i bazylii. Dodaj także 3 łyżki mąki ziemniaczanej i 4 łyżki kwaśnej śmietany. Energicznie ubijaj, aż powstanie gładkie i kremowe ciasto. Rozgrzej piekarnik do 180 stopni Celsjusza.
Przygotuj blachę do pieczenia wyłożoną papierem do pieczenia. Zanurz każdy plaster cukinii najpierw w mące, a następnie w cieście jajecznym i umieść je na blasze do pieczenia. Piecz plastry w piekarniku przez 20 minut, aż staną się złociste i chrupiące. W międzyczasie wybierz dojrzałego pomidora i pokrój go w kostkę. Umieść pomidora w misce. Po upływie wstępnego czasu pieczenia wyjmij blachę z piekarnika i ułóż na każdym plasterku cukinii pokrojone pomidory, a następnie ulubiony rozdrobniony ser. Ponownie włóż blachę do piekarnika na dodatkowe 10 minut, tak aby ser się roztopił, a smaki pięknie się połączyły. Po wyjęciu cukinia jest już gotowa. Jest przepyszna, a dodatki, które jej towarzyszą, wzmacniają jej smak. Sprawdzi się jako danie główne, ale także jako przekąska. Sakiewki ze schabu z pysznym farszem. Plastry schabu rozbij przy użyciu tłuczka do mięsa. Następnie zacznij przygotowywać farsz. Farsz składa się z mieszanki warzyw. Weź około pół kilograma pieczarek i pokrój je w drobną kostkę. Paprykę czerwoną również pokrój w kostkę. Następnie drobno pokrój jedną białą cebulę. Weź patelnię i rozgrzej ją. Wlej do patelni olej. Gdy ten nabierze odpowiedniej temperatury, wrzuć wcześniej przygotowane warzywa na patelnię. Zacznij od cebuli, następnie dodaj paprykę i pieczarki. Wymieszaj mieszankę, tak aby warzywa pokryły się olejem. Po minucie dodaj posiekaną pietruszkę. Gotuj, aż warzywa zmiękną i odłóż na bok. Przygotuj mięso, posypując każdy kotlet wieprzowy odrobiną soli i pieprzu. Nałóż mieszankę warzywną na środek każdego kotleta wieprzowego. Złóż każdy z nich, trzymając górę i tworząc małą sakiewkę. Aby zamknąć sakiewkę, użyj sznurka kuchennego. Zwiąż mocno, aby zawartość nie wypadła podczas gotowania. Weź ponownie patelnię. Na rozgrzaną patelnię wrzuć masło. Pozwól mu się roztopić, a następnie połóż sakiewki na patelnię. Zrób to tak, żeby mięso leżało wiązaniem do góry. Następnie przewróć je na różne strony, żeby mięso dokładnie się usmażyło. Smaż je pod przykryciem, używając pokrywki. Kiedy sakiewki będą złociste, to znaczy, że są gotowe. Następnie przenieś sakiewki z powrotem na patelnię, na której smażyłeś warzywa, ze wszystkimi pozostałościami na patelni. Dodaj około 200 ml bulionu. Wlej również szklankę śmietany 18%. Gotuj, aż sos zgęstnieje. Takie sakiewki są gotowe do podania. Podawaj je z powstałym sosem. To danie jest wyśmienite, a schab w odmienionej wersji jest jeszcze lepszy.
Zrób w ten sposób kalafior. Steki chrupiące na zewnątrz, a miękkie w środku. Weź duży kalafior i usuń wszystkie zielone liście. Jest to kluczowy krok, aby zapewnić czyste, równe plastry. Weź patelnię i włóż do niej plastry kalafiora. Do patelni wlej wrzącą wodę, tyle żeby każdy kawałek kalafiora był zanurzony. Gotuj steki pod przykryciem przez około 5 minut. To sprawi, że będą idealnie miękkie. Weź talerz i wymieszaj mąkę z ulubionymi przyprawami. Ja używam papryki, czarnego pieprzu i czosnku. W osobnej misce rozbij jajka i roztrzep je. Ugotowane plastry kalafiora dokładnie obtocz w mieszance mąki i przypraw. Następnie zanurz go w roztrzepanych jajkach. Powtórz proces panierowania dwa razy dla lepszego smaku. Rozgrzej oliwę z oliwek na patelni. Gdy będzie gorąca, dodaj panierowane steki z kalafiora. Upewnij się, że jest wystarczająco dużo oleju, aby boki steków również się smażyły. Smaż każdy stek przez około 4 minuty, aż będą złociste i chrupiące. Dla dodatkowego smaku nałóż na steki plasterki słodkiej papryki i posyp je startym serem. To fantastyczna alternatywa dla tradycyjnych dań mięsnych. Steki z kalafiora są smaczne i robi się je bardzo sprawnie. Pyszne krokiety, które przygotujesz w ekspresowym tempie. Świetne zarówno na obiad, jak i na przystawkę. Wystarczy 5 podstawowych składników, aby je przygotować. Zacznij od rozwałkowania każdego kawałka chleba tostowego, aby go spłaszczyć, przekształcając go w mini tortille. Gdy chleb będzie gotowy, posmaruj każdy kawałek cienką warstwą keczupu. Następnie posyp chleb dużą ilością startego sera. Dodaj plasterki szynki i salami. Połączenie mięsa i sera zapewnia bogaty, satysfakcjonujący smak w każdym kęsie. Teraz zwiń przygotowane krokiety z chleba. Zwiń je dość ciasno, aby mieć pewność, że składniki pozostaną wewnątrz. Na tym etapie krokiety zaczynają nabierać kształtu, przekształcając się ze zwykłego chleba w coś znacznie bardziej kuszącego. Zanurz każdy zwinięty krokiet w roztrzepanym jajku, dokładnie go obtaczając. Następnie obtocz każdy krokiet w bułce tartej. Weź patelnię i rozgrzej odrobinę oleju. Włóż krokiety na patelnię i smaż po kilka minut z każdej strony. Teraz krokiety są już gotowe. Ich zewnętrzna strona jest pięknie złoto-brązowa, a wnętrze wypełnione roztopionym serem, który rozciąga się przy każdym kęsie. Podawaj je gorące i obserwuj, jak twarze gości rozjaśniają się z zachwytu.